Zapomnieć nie mogę. Najdroższa, rozstać się z tobą już nigdy nie mogę. Choć już tak dawno w inną życia ruszyłem drogę. Tak w każdym miejscu i ty jesteś wszędzie ze mną. Czy jestem w górach, czy też w parku nocą ciemną. I uciec gdzieś przed tobą już też nie jestem w stanie. Choć w modlitwach o zapomnienie niosę błaganie. Wracają wspomnienia, co ich nie mogę powstrzymać, i czas, który nam ucieka, co go nie mogę zatrzymać. I schować się przed tobą już też nie jestem w stanie, bo pamięć przywołuje naszą miłość, nasze kochanie. I choć oczy z ulgą zamykam, nawet w takie dni jasne, ciągle sercem wracam od wspomnień zbolałych i ciasne. I już nie chowam się i przed wspomnieniem nie uciekam. Choćby najgorszy, miłości tej nigdy się nie wyrzekam. Bo jakże zapomnieć Ciebie, kiedy tak bardzo kochałem? Lecz prawdą jest to, że Ty odeszłaś, a ja tego nie chciałem. Robert Raflewski, lato dwa tysiące szósty rok, Łasin nad jeziorem. Podkład muzyczny Gianni Morandi. Pozdrawiam wszystkich i wszystkim moim miłośnikom mojej poezji. Życzę wspaniałych doznań, emocji i przygody z moją poezją. Pozdrawiam jeszcze raz. Do usłyszenia.